Kolejną tarczą, która antykryzysową, która została w tej chwili przygotowana i o której chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów, jest właśnie Fundusz Inwestycji Samorządowych. Fundusz, który ma być przeznaczony na samoistne inwestycje, ale także środki, które, no można powiedzieć, w znacznej mierze będą swobodnie zagospodarowywane przez jednostki samorządu terytorialnego i mogą być spo-, spożytkowane także jako udział własny w inwestycjach finansowanych z innych źródeł, na przykład z Funduszu Dróg Samorządowych. To ma o tyle istotne znaczenie, że wiele jednostek samorządowych już w przeszłości sygnalizowało, a tym bardziej może się tak zdarzyć właśnie wobec spadających przychodów, że nie jest w stanie wystąpić o różnego rodzaju środki pomocowe zewnętrzne, czy to budżetowe, czy europejskie, ze względu na to, że mają ograniczenia w zakresie wkładu własnego. Także Fundusz Inwestycji Samorządowych może być nie tylko właśnie spożytkowany na takie w, w pełni finansowane przez samorząd inwestycje, ale także na udział własny inwestycji, które mają mniejsze lub większe, czasem bardzo duże, jak w przypadku Funduszu Dróg Samorządowych nawet osiemdziesięcioprocentowe wsparcie środków publicznych. Wszystko wskazuje na to, że jeszcze w lipcu będziemy mogli te środki kierować do jednostek samorządu terytorialnego. Tych środków w cali, w skali całego kraju będzie około sześciu, no, będzie sześć miliardów złotych. No a jeśli mówić o województwie, to będzie to ponad sześćset milionów złotych. Bardzo duża kwota do podziału na gminy i powiaty. Są to środki prorozwojowe, nie ma co do tego żadnej wątpliwości, że zarówno prorozwojowe z punktu widzenia właśnie mieszkańców, jak i przedsiębiorców, no i wszystkich konsekwencji, które idą po, po prostu tak jak, prawda, kostki domina, które jedne są poruszane przez drugie. To jest ogromny zastrzyk także dla szeroko rozumianej gospodarki.
Bardzo dziękujemy i cieszymy się, że te nasze postulaty, które nasi samorządowcy z całej Polski przez nas składali do pana prezydenta, do pana premiera, zostały uwzględnione i dziś te zapowiedzi, które, które są na, na, na zarówno tej konferencji prasowej pana wojewody Konstantego Radziwiłła, jak i innych konferencjach w całej Polsce, te zapowiedzi oznaczają, że finanse samorządów zostaną obronione. To jest, to jest niesamowicie ważna sprawa, ponieważ gospodarka finansowa samorządów jest niejako fundamentem gospodarki całej Polski.
I dzięki temu unikniemy takiego kryzysu, który mógłby nas czekać, bo jestem przekonany, że wiele samorządów miałoby gigantyczny problem, gdyby nie ta tarcza kryzysowa, z domknięciem budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok.
Te pieniądze przyczynią się do powstrzymania kryzysu finansów samorządowych, a przede wszystkim do uratowania wielu miejsc pracy lokalnych firm. Pan wojewoda Radziwiłł tutaj bardzo zwrócił na to uwagę, że to, to są przede wszystkim losy przedsiębiorców, małych firm, które na zlecenie nas, samorządów, realizują mniejsze lub większe inwestycje. I chciałbym też tutaj zwrócić uwagę na, na to, że to będzie pierwszy nabór, pierwszy program rządowy, który będzie w maksymalny możliwy sposób uproszczony, co jest szczególnie dla nas ważne, jeżeli chodzi o samorządy, bo te pieniądze będą dostępne tak naprawdę niemalże od ręki. Nie będziemy musieli wypełniać żadnych skomplikowanych wniosków, przedstawiać dokumentacji zgodnie z zapowiedziami. To będzie po prostu prosty formularz i te środki automatycznie do każdej zgłaszającej się gminy będą szły.